Masz ochotę na Azję już dziś? Azjatycka zupa w nowej wersji z makaronem sezamowym. Do naczynia wkładamy pietruszkę, orzechy ziemne solone, rozdrabniamy. Następnie przekładamy do innego naczynia. Dodajemy 3 łyżki prażonej cebulki. Mieszamy, zostawiamy. Do naczynia następnie dajemy czosnek, sos sojowy, olej sezamowy. Rozdrabniamy. To jest marynata do mięsa. Kolejny krok to pieczarki. Moje są malutkie. Z oliwą sezamową. Woda, marchewka, pieprz. Gotujemy. W międzyczasie odważamy makaron. Jeżeli to jest makaron ryżowy, zalewamy go wodą. Mój to makaron z czarnego sezamu. Zamarynowane mięso dodajemy teraz do wywaru. Kolejny krok to dodanie szpinaku. Dymki sosu sojowego. Mieszamy. I tak przygotowany wywar gotujemy 20 minut. Ostatni krok to dodanie odsączonego makaronu. Mieszamy, gotujemy. Gotowe. Pyszna zupka azjatycka. Smacznego!